Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj walka z dwuliściennymi. Zobaczcie, tutaj sporo powyskakiwało w dołku. No i to był taki główny powód do podjęcia decyzji, by jechać jednak z tymi dwuliściennymi. Zapowiadają jakieś tam opady, więc za bardzo później nie będzie kiedy jeździć. Jak widzicie na załączonym obrazku, sąsiady przez miedzę jeżdżą. A ogólnie, a dokładniej może w ten sposób, firma Gospodarstwo Rolne Michalczyków. Oni tutaj mają swój oddział, lecą lebami, pewnie na samosiewy zbóż, ale już ja nie będę się za nich wypowiadał. Tak mi się wydaje po prostu. O, tu skręcamy, tu skręcamy, tu skręcamy. Tak. O, a my lecimy tutaj na 1165 Invigorze, wysianym w striptilu. Ocenę pozostawiam wam w tym... O, ale tu kamyczek duży, trzeba go zabrać, bo może stać się później nieszczęście. Do oceny rzepaczek pozostawiam wam. Sami widzicie, jak to jest. Skoro już wyszedłem, widać tutaj jakieś rumianki bądź też maruny. Zdejmę może kamerę. Zobaczcie, jak się ładnie schował tutaj rumianeczek. Tutaj bądź też jakaś maruna. Tak wygląda ten rzepaczek. Słuchajcie, poleciałem tu już z jednoliściennymi. Co prawda dużo ich nie ma, ale tak, to już są przytrzymane. Oczywiście będę leciał jeszcze raz, poczekam, aż troszeczkę one poodbijają te jednoliścienniaki i wtedy polecę jeszcze raz, bo dzieliłem dawkę oczywiście i jeszcze raz z nimi tutaj powalczę, tak? Nie ma jakoś dużo tych chwastów, tak? Nie mamy też samosiewów dużo. Gdzieś tu zahaczył chyba dłutem. Słuchajcie, no i tak tutaj wyrwał nam tego kamyczka. Będę musiał go do kabiny wrzucić, bo niestety nie mam gdzie go wziąć. Chociaż może wrzucę go na razie do... Albo nie, bo jak podskoczy, to będzie po plastiku. Tu go wrzucę do kabinki, później gdzieś go zwalę. O, na razie niech jeździ ze mną. O. O, wow.
No i lecimy, słuchajcie. No taka decyzja, no bo tam widzicie sami dołek, już te rumianki zaczynają kwitnąć, więc to jest ostatni dzwonek w tamtym momencie, żeby jechać tu. Oczywiście można byłoby poczekać, bo nie ma aż tak dużo tych chwastów, by je zwalczać. Nie ma ich tak dużo, by je zwalczać już teraz. No ale tak jak mówię, jest tam ten dołeczek pełen, więc tam już jest ostatni dzwonek, żeby cokolwiek robić. Kolejna rzecz to jest taka, że ja lecę mieszaniną Butisanem Star z Navigatorem. Więc sam Butisan jest też środkiem doglebowym. Można go stosować posiewnie w dawce tam od 2,5 do 3 litrów. Więc i też tutaj zrobimy taki film na tej powierzchni, gdzie nie ma rzepaku i ewentualne kolejne <clears throat> chwasty, które będą wychodziły, będą też od razu zwalczane. A to, co już jest na wierzchu powschodzone, to będziemy zwalczali podczas obecnego przejazdu. No i takim oto sposobem, tak sobie w sumie wymyśliłem, żeby tak to zrobić. No i chyba pomysł nie był zły. Dobra, włączamy tutaj. Jeżdżę na autotraku, bo nie widać tutaj ścieżek oczywiście. <clears throat> No i nie chcę tutaj zrobić żadnych omijaków. Już jechałem raz oczywiście, jak mówiłem, na jednoliścienne, ale teraz za bardzo też nie widać. Jeszcze parę razy się przejedzie i już będą te ścieżki widoczne. Tu była ścieżka, bo kultusem przejeżdżałem, także mniej więcej bym wiedział, no i musiał jechać tak na pi razy drzwi, ale wolę włączyć kierownickę i niech ona sobie tutaj sama myśli. Sami widzicie, jak ten rzepak wygląda. Od początku do końca mamy rządki, mamy równe wschody. Nieważne, czy to tu było przyjechane, słuchajcie, kultusem, tak jak mówiłem, po ścieżce. Mamy od początku do końca rządek. Obok ścierń. Też od początku do końca jest. Tutaj na tej górce jest glinka. I też ten rzepaczek jest. No i powiem wam, że pierwszy raz u nas w gospodarstwie jest ta technologia zastosowana i powiem wam, że jestem normalnie zachwycony. Żeby tak każdy rzepak wyglądał, no to tutaj o plon nie boję się w ogóle. W ogóle się nie boję o ten plon.
Nie wiem, czy jest ktoś, kto się ze mną nie zgodzi. Rzepak plon kształtuje jesienią. Jeżeli on jesienią pięknie wygląda, jest rozbudowany, to nie ma możliwości, żeby on nam się nie odwdzięczył. Jeżeli dostanie wszystkie składniki potrzebne na zakładany plon, to nie ma możliwości. Wiadomo, jest jeszcze po drodze zima, tak? No ale tutaj my nie mamy wpływu na to. My mamy wpływ na to, jak my posiejemy. Po części, tak? No bo wiadomo, są też warunki, może być sucho, może być mokro, no każdy warunki ma inne, więc musi się dostosować do własnych warunków. No ale tak to jest. Zobaczcie, ile tutaj jest rumianku. Już, no on już jest po prostu do jechania, nie ma tutaj dwóch zdań. Ale rzepaczek jest piękny. No i każdy ma inne warunki, więc od nas zależy powiedzmy jakieś 20, między 10 a 20%, bo jakoś wpływ na uprawę, dostęp do technologii, do agrotechniki mamy dosyć duży. Wszystko wiadomo, rozchodzi się o koszty, ale mamy duży wpływ na to, znaczy mamy jakiś wpływ, może nie duży, tylko jakiś wpływ na to, by ten rzepak posiać fajnie. Ja zdecydowałem się dosyć szybko siać te rzepaki. No i jak na razie chyba tym posunięciem wygrałem. Oczywiście jego trzeba zaraz skracać, bo on już ma trzeci, czwarty liść, wychodzi. I zaraz trzeba go już jechać ze skracaniem. I pojadę, oczywiście, tylko pogoda się nadarzy. Oczywiście trzeba czekać jakiś pewien okres od momentu dzisiejszego zabiegu do skracania, żeby tam dosyć to oddzielić, ale polecę, jak tylko się nadarzy okazja, po 3-4 dniach spróbuję polecieć oczywiście ze skracaniem, do tego jakiś dorzucić bor, plus jeszcze jakiegoś śmierdziucha na pchełkę, bo już widać pewne dziurki się pojawiają, więc pchełka zaczyna się też pojawiać. No i oby się tylko to wszystko w czasie spięło. I tyle, no. Fajnie, że was coraz więcej przybywa, grono odbiorców się zwiększa, także bardzo wam za to serdecznie dziękuję. Zapraszam do komentowania w miarę możliwości czasu oczywiście staram wam się odpowiadać. Jeżeli nie, no to później w wolniejszym czasie na pewno te wszystkie komentarze będę przeglądał i coś tam wam podpowiem. Także do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam was wszystkich, trzymajcie się, cześć!